Sylwia Jarmołkiewicz, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie programu z cyklu Kwadrans z Ratusza. A dzisiaj moim Państwa gościem jest prezydent miasta Inowrocławia, pan Ryszard Brejza. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Panie prezydencie, po raz drugi w tym roku pracownicy Sody Polskiej wyszli na ulicę. Wyszli protestując, boją się restrukturyzacji, tak można w skrócie powiedzieć. Zarząd spółki z kolei twierdzi, że ta restruktury-, ta restrukturyzacja jest konieczna, aby odnaleźć się zarówno na rynku polskim, jak i rynku europejskim. Spółka uspokaja oczywiście, ale ten niepokój rodzi się, skoro ci ludzie wyszli i protestowali.
W związku z tym wystosowałem do pana ministra skarbu, który sprawuje w dużej części rzeczywiście taki nadzór właścicielski nad Ciechem, aby zainterweniował w tej sprawie, podjął się osobistej takiej interwencji, bo to, co z upływem kolejnych lat dzieje się w tej spółce, wywołuje wielo, wielki niepokój nie tylko załogi, ale również i nasz jako władz miasta Inowrocławia i mieszkańców.
Bo to są miejsca pracy.
To są miejsca pracy. Dla nas miejsca pracy w Inowrocławiu to są na wagę złota, o czym inowrocławianie wiedzą doskonale i to na każdym stanowisku pracy, od sprzątaczki zaczynając na stanowiskach kierowniczych kończąc. Tutaj, jeżeli chodzi o Ciech, o zakłady chemiczne w Inowrocławiu i w Janikowie, to od kilku lat redukowana jest liczba pracowników, a jednocześnie rośnie zysk osiągany przez te zakłady.
To trochę niewytłumaczalne.
To jest niewytłumaczalne nie tylko dla tych ludzi, którzy pracują i wypracowują ten zysk, czyli dla pracowników, ale niewytłumaczalne to jest również dla nas, jako dla władz miasta Inowrocławia.
Czy miał pan okazję, panie prezydencie, rozmawiać z władzami tej spółki?
Ja miałem okazję rozmawiać z wiceprezesem Ciechu dwukrotnie, również i wymieniliśmy z panem prezesem Ciechu pisma w tej sprawie, dokumentację i nie mam najlepszych wrażeń po tych rozmowach i po tej korespondencji.
Nie ma pan dobrych wrażeń, więc można się spodziewać, że nic się nie da zrobić.
I
Tutaj nie można w jakiś sposób wesprzeć tych działań, aby, aby może ta restrukturyzacja, jeśli ona musi być, żeby nie przebiegała tak drastycznie dla pracowników.
pani redaktor, mieszkańcy nas w tej chwili oglądający i słuchający wiedzą doskonale, jak wiele zależy od osobowości człowieka, który pełni określoną funkcję kierowniczym, od którego my jako podwładni jesteśmy uzależnieni. I w zakładzie pracy jest tak, że w zależności od tego, kto jest prezesem, nie ma co ukrywać, kto jest dyrektorem, w jaki sposób traktuje swoich podwładnych, pracowników, to bardzo dużo zależy w swoich skutkach, i to nie tylko finansowych, ale i tych związanych z możliwością realizowania zadań związanych z funkcjonowaniem takiej jednostki. Tu do bardzo, do pogorszenia się tej sytuacji w zakładzie doszło kilka lat temu wraz ze zmianą składu zarządu spółki Ciech w Warszawie. Podkreślam, nie dotyczy to zarządu tutaj w Inowrocławiu, ale w Warszawie zarządu Ciechu, tak.
Centralny.
Związki zawodowe, które działają, a jest ich kilka w naszych zakładach chemicznych Soda Ciech w Inowrocławiu, to były bardzo ugodowe. Ugodowe w tym sensie, że związkowcy rozumieją i, i rozumieli w trudnych latach, w jakich przyszło realizować zadania przez swój zakład, że nie wszystko mogą osiągnąć dla pracowników to, co by chcieli. Kompromis to było bardzo często słowo jak najbardziej zasadne, bo w praktyce potwierdzone w tych kontaktach między zarządem a pracownikami. Niestety od kilku lat, sam to obserwuję i mogę to potwierdzić, załoga radykalizuje się, ale radykalizuje się w swoich zachowaniach aż na proteście w tej chwili, kończąc na blokadzie ulicy Poznańskiej kilka dni temu, dlatego, że to właśnie zarząd Ciechu w Warszawie zachowuje się w sposób, mówiąc może jeszcze bardzo taki kulturalny, bardzo mało ugodowy.
Wytłumaczmy może widzom, dlaczego ta interwencja u ministra skarbu.
Zarząd Ciechu chce sprzedać spółkę Transsoda na zdaniem załogi, ale również i tych ekonomistów, na opinii której załoga się opiera, będzie to transakcja bardzo niekorzystna dla spółki i niekorzystna dla właściciela, w związku z tym, jakim jest w dużej części nadal Skarb Państwa, bezpośrednio albo pośrednio poprzez inne spółki, jakie kontroluje. I w związku z tym ten, te, te obawy dotyczące uszczuplenia majątku spółki są tutaj również, jeżeli nie w pełni zasadne, to przynajmniej na tyle zasadne, aby zarząd wypowiedział się również publicznie, uzasadniając swoją decyzję, dlaczego dąży Do tak szybkiej, a nawet powiedziałbym dążył do nagłej sprzedaży, bo już od pierwszego stycznia miało się to odbyć. Mamy w tej chwili koniec lutego. Nie doszło do tej transakcji, no, ze względów, o których publicznie nie mogę mówić, ale wiążą się one z pewnym sprzeciwem rzeczywiście załogi. Gdyby nie załoga, gdyby nie Inowrocław, to ta spółka byłaby już sprzedana i to już to dawno, bo wiele tygodni temu.
Zmieniamy temat, ale też powiemy o kolejnym sukcesie, można powiedzieć, bo kolejny inwestor w inowrocławskim obszarze gospodarczym się pojawił. To już jest druga firma, która zamierza tam lokować swoją działalność. Panie prezydencie, no właśnie, hektar na tym hektarze zlokalizowanym właśnie na terenie inowrocławskiego obszaru gospodarczego, dokładnie mówiąc przy ulicy Równinnej, powstaje, powstanie prawdopodobnie do końca roku, tak? Kolejny zakład i może miejsca pracy.
Tu został grunt sprzedany dopiero w tej chwili, natomiast wcześniej sprzedaliśmy grunt w rejonie ulicy Pakowskiej, w tamtej części obszaru gospodarczego, gdzie już wczesną wiosną rozpoczną się prace i powstanie zakład tworzyw sztucznych. Ale tu mówimy, pani redaktor, o stosunkowo niewielkiej części inwestycji tych gospodarczych, bo one dotyczą inwestycji lokalizowanych na terenie będących własnością miasta Inowrocław, które do niedawna były właścicielem miasta Inowrocław.
Miasta.
My takich gruntów mamy niewiele, zaledwie kilkadziesiąt hektarów.
No bo też nie taki jest charakter miasta z jednej strony, tak?
Natomiast, natomiast setki, tysiące, tysiące hektarów to są grunty będące własnością prywatną. I tam się bardzo dużo dzieje ciekawych rzeczy, o wiele ważniejszych w sferze gospodarki. Śmiem to tutaj publicznie powiedzieć, bo najwięcej miejsc pracy tam powstaje i tak powinno być w gospodarce, że to na gruntach prywatnych powinno powstawać jak najwięcej inwestycji. Inwestorzy potem płacą podatek od nieruchomości i w ten sposób zapewniają źródła związane z utrzymaniem stanu odpowiedniego ulic, utrzymania basenów, skwerów i tak dalej, i szkół.
Tak. Bo takie obszary gospodarcze są pewnego rodzaju pomostem, prawda?
Tak jest. Ten obszar, który jest na terenie gruntów miejskich, to jest coś w rodzaju rzeczywiście takiego pomostu, pewnej takiej może wizytówki, tak to można potraktować, ale prawdziwe życie gospodarcze toczy się w tej strefie prywatnej. I tu, i tu mogę Państwu powiedzieć, że dla mnie osobiście to ważniejsze, nic nie ujmując, niż sprzedaż tych kilku działek dla kilku inwestorów, o których zechciała Pani przypomnieć ostatnio, to ważniejsze jest to, co, co czynią i robią właściciele obecnych zakładów na terenie miasta.
Na terenie miasta.
I tu mogę Pani Pani powiedzieć, że dla mnie zaskoczeniem wielkim była informacja uzyskana od właściciela jednego z zakładów piekarsko-cukierniczych, który jeszcze dziesięć lat temu zatrudniał kilkudziesięciu pracowników. Od tego rozpoczynał, a dzisiaj mnie informuje, że ma około trzystu pracowników już.
To są wiadomości, na które czekamy.
Stworzył sieć sprzedaży, stworzył sieć sprzedaży małych sklepików, kiosków, ale oprócz tego rozbudował zakład i tworzy kolejny.
Obszar to jedno, a działalność przedsiębiorców w innych częściach miasta i to inne, inna kwestia.
Kiedyś o szwalniach tu mówiliśmy. Pamięta pani, może, może telewidzowie pamiętają, no przecież nadal poszukiwani są pracownicy do szwalni, głównie kobiety, ale myślę, że nie tylko, ale głównie rzeczywiście jako szwaczki.
Pamiętam.
Do pracy są zlecenia. Z tego tytułu dochody są osiągane przez właścicieli, ale również przez pracowników, którzy mogą mieć stałe źródło utrzymania. I, i tam brakuje, brakuje ludzi do pracy. A powstają nowe miejsca pracy. Nie ma miejsc pracy niestety w pewnych zawodach dla osób z pewnym wykształceniem.
Ale to jest tendencja krajowa, to nie tylko w Inowrocławiu.
W całym kraju tak jest. Rzeczywiście, że, że człowiekowi po, po studiach, na przykład po administracji, trudno jest miejsce znaleźć do pracy.
A jak się zatrudnia urzędników, to wtedy jest zarzut, że za dużo, za dużo pracowników.
Bardzo trudno. Po czterdziestu ludzi mamy na jedno miejsce pracy w urzędzie z odpowiednim wykształceniem i przygotowaniem, aż czterdziestu. Ale w tym samym czasie ta szwalnia, o której pani wspomniałem, potrzebuje ludzi do pracy, do szycia. I coś się tutaj rozmija, prawda?
Potrzebnych jest więcej rzemieślników.
Mamy bezrobocie, ale w pewnym stopniu i to wynika z aspiracji naturalnych, ludzkich. Tu bym usprawiedliwiał zachowanie się niektórych młodych ludzi, w szczególności, którzy idą na studia, bo takie mają zainteresowania, taką mają pasję i chcą ją realizować w przyszłości. Ale my niestety urzędów, może i dobrze dla niektórych, dla innych gorzej, ale urzędów nie możemy e, tak rozciągać, aby dla każdego znaleźć miejsce pracy w urzędach samych.
Rozciągać. Bo będzie zarzut, że za dużo, za, za dużo urzędników pracuje.
Doskonale pani wie, bo z tym się nieraz spotykamy.
E, to jest, to jest rzeczywiście problem.
Ta sytuacja na tym rynku jest też również bardzo ciekawa i dynamiczna, bo tu mogę wspomnieć jeszcze o czymś, o Hucie Irena. Proszę Państwa, za kilka miesięcy stu pięćdziesięciu ludzi podejmie pracę w Hucie Irena i o tym również jest bardzo w tej chwili cicho. Podania leżą w hucie, budynki są wyremontowane, miejsca pracy są przygotowywane, przygotowywane, bo za chwilę dotrze linia do produkcji wyrobu ze szkła i myślę, że latem tego roku produkcja ruszy.
Przygotowane.
Jestem nawet przekonany, że ruszy, bo wszystkie umowy do tego zobowiązują.
A po kolejnych kilkunastu miesiącach kolejnych trzystu pracowników łącznie. Ja wierzę w to głęboko, że pod koniec przyszłego roku czterystu ponad ludzi będzie pracowało.
Czyli blisko pół tysiąca inowrocławian znajdzie zajęcie albo będzie kontynuowała pracę, więc to jest też bardzo ważna informacja. Sporo y, mówimy dzisiaj o tych sprawach, y, sprawach gospodarczych, ale też nie możemy nie powiedzieć, i to tak <clears throat> zostawiłam trochę na koniec, proszę Państwa, bo może nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że w Inowrocławiu działa sporo organizacji e, pozarządowych. Te organizacje są wspierane poprzez różnego rodzaju konkursy przez Urząd Miasta. Pan prezydent rozstrzyga konkurs i wówczas przekazuje niemałe środki na funkcjonowanie na przykład Towarzystwa Pomocy imienia Świętego Brata Alberta w Koła Inowrocławskiego, gdzie powierzono realizację zadania publicznego pod nazwą Wskaż pomoc drugiej osobie, Bank Żywności. Na ten cel przekazano z budżetu miasta, tak jak mówiłam, kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jest tych organizacji sporo. Mogłabym tu jeszcze długo, długo, długo wymieniać. I tych pieniędzy z budżetu miasta jest też niemało. I później mówi się, że organizacje realizują pewne zadania, ale to też są zadania wspierane przez miasto, panie prezydencie.
Tak, proszę Państwa, rozdzielamy w tej chwili środki finansowe. Raz w roku dokonujemy na początku roku takiej operacji. Część rozdzielamy środków uzyskiwanych od podatników inowrocławskich. I to państwo, inowrocławianie, którzy płacą podatek od nieruchomości na przykład do naszego budżetu, finansują tak naprawdę te zadania, które pani tutaj wymieniła przed chwilą, realizowane przez niektóre organizacje społeczne w Inowrocławiu. Naszym zadaniem jako władz miasta jest zweryfikowanie wniosków, jakie do nas są kierowane w sprawie dofinansowania działalności i potem skontrolowanie, czy te zadania zostały zrealizowane, bo nas kontrolują z jednej strony mieszkańcy, ale z drugiej strony instytucje kontrolne państwowe, takie jak Najwyższa Izba Kontroli, Regionalna Izba Obrachunkowa i tak dalej. Również kierowane są donosy różne na prokuraturę, do prokuratury najczęściej czasami są prowadzone postępowania wyjaśniające i my musimy dbać o wszelką staranność, aby każda złotówka, którą kierujemy na określone zadania publiczne, była, jej wydanie było uzasadnione zgodnie z obowiązującym prawem.
Celowe. Mhm.
I tu wymieniła pani kilka, no na przykład świetlica socjoterapeutyczna, mhm.
Kilka, do, do, dosłownie
jedna ze świetlic prowadzona akurat przez Terenowy Komitet Praw Dziecka w Inowrocławiu, świetlica, miejsce, do którego trafiają dzieci z rodzin tak zwanych patologicznych, patologicznie zagrożonych W, z, tam, gdzie nie najlepiej dzieje się w domu, w takiej rodzinie, a po szkole, tak, dzieci potrzebują opiekę, żeby po szkole nie zostawały na ulicy, na podwórku same sobie, ale mają możliwość spędzenia czasu w innym miejscu niż szkoła i w innym miejscu niż ich mieszkanie.
dysfunkcyjne. Mhm. Tamte dzieci otrzymują opiekę.
I to pod opieką. Opieką osób, fachowców, w razie czego mają zapewnioną pomoc psychologa, mają pomoc zapewnioną przy odrabianiu lekcji szkolnych. Bardzo y, dużo tutaj uwagi stawiają opiekunowie nad rozwojem predyspozycji takich wyróżniających dziecko, e, czyli uzdolnień, czy do rysowania, czy do pisania i, i, i tak dalej. Tam świetlice socjoterapeutyczne, które mamy kilka w Inowrocławiu, spełniają bardzo ważne, bardzo ważną rolę społeczną również.
Ważną rolę.
I na to dajemy pieniążki, tak, na wypoczynek zimowy. Tutaj dawaliśmy yy, i, i, i tak dalej.
Oczywiście, piętnaście i pół tysiąca złotych.
Czy to są pieniądze wyrzucone w błoto? Ja myślę, że nie, bo zainwestowane w młodego człowieka, czy to w starszego, ale takiego, który pasję własną realizuje i coś od siebie daje również.
Dziękuję, panie prezydencie, za dzisiaj.
Dziękuję pięknie.
Będziemy wracać do tematów, bo kwadrans z ratusza jest co tydzień i co tydzień poruszamy e, i informujemy, poruszamy ważne tematy i informujemy Państwa o tym, co dzieje się w mieście. Takie jest nasze zadanie i liczę, że będziecie Państwo z nami również za tydzień, w, zarówno w telewizji, jak i w internecie. Kłaniam się nisko. Moim Państwa gościem był prezydent miasta Inowrocławia, pan Ryszard Brejza. Dziękuję za spotkanie, Państwu za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.